Ho, ho, ho. Słyszycie dźwięk sań? Nadchodzą święta. Nazywam się... No zresztą. Przecież znamy się i to bardzo dobrze. Jeśli link do tego filmu trafił do ciebie poprzez moją prywatną wiadomość, oznacza to, że jesteś dla mnie bardzo ważną osobą. Jesteś kimś, kogo lubię i szanuję. Jesteś moim towarzyszem doli i niedoli, zawodowo, prywatnie, moim współpracownikiem, moim partnerem biznesowym. Jesteś moim klientem. A może jesteś zwyczajnie jedną z osób, która subskrybuje mój kanał. Tak czy inaczej, obdarzyłeś mnie kiedyś zaufaniem. Zaufaniem, którym cieszę się do dziś, zarówno w strefie ubezpieczeniowej, jak i osobistej. Dziękuję Ci, że jesteś. I chciałbym właśnie z tego miejsca, a właściwie to z tego miejsca, z serca, gorąco i szczerze złożyć Ci życzenia z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia Roku Pańskiego 2023. Życzę Ci niebanalnych prezentów pod choinką, nieoczywistych rozmów przy wigilijnym stole, satysfakcjonujących doznań emocjonalnych i dużo poczucia bezpieczeństwa. Życzę Ci tego nie tylko na nadchodzący przyjemny okres, ale na cały nadchodzący rok. A my zobaczymy się już niebawem. Szybciej niż zdążysz powiedzieć wigilijny barszcz z uszkami. No, może nie dosłownie. Do zobaczenia. Do zobaczenia w przyszłym roku.